Szanowni widzowie, i nadszedł ten dzień. Za chwilkę wielkie losowanie dwóch podwójnych biletów na mecz Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Uwaga, losujemy. Pierwsza osoba to pan Mirosław. No i przeczytajmy, co napisał pod postem. Po zbiciach Rychlickiego, Grobelnego i Szymury z przeciwników na parkiecie zostają wióry. A drugą osobą jest Rafaela. Ciekawe, co napisała Rafaela. Kibicuję Zaksie, bo są jedyni i niepowtarzalni. W nich siła i moc. Gratulacje. Po odbiór biletów zapraszamy do studia w Kędzierzynie-Koźlu na ulicy Witosa trzy B do dnia jutrzejszego do godziny szesnastej. I zapraszamy do udziału w kolejnych konkursach Twoje Media T V.